W tym roku gospodarzem opłatka Ochotniczych Straży Pożarnych w powiecie dębickim była gmina Żyraków. Samorząd zaprosił druhów i druhny do dworku w Straszęcinie. Opłatek strażacki to coroczne spotkanie jednostek O S P z przedstawicielami samorządu, służb mundurowych i duchowieństwa. Była to oczywiście okazja do składania życzeń zarówno przez zaproszonych gości, jak i samych druhów.
Życzymy przede wszystkim zdrowia, błogosławieństwa Bożego, żeby ich święty Florian wspierał i chronił w różnych, kiedy znajdą się w różnych niebezpieczeństwach, ratując życie innych.
Wytrwałości, większego zaangażowania w tą naszą działalność, po prostu szacunku między, między sobą, między Państwową Strażą Pożarną a Ochotniczą. Wszystkiego najlepszego, przede wszystkim psychika, żeby wytrzymywała i no, razem się trzymać po prostu, żeby to wszystko funkcjonowało.
Tyle powrotów, ile wyjazdów, dużo zdrowia w tym nowym roku, takiego spokoju na co dzień, żeby rodziny nie marudziły, że nie mają czasu dla nich, także więcej, więcej czasu też dla rodziny.
Nieustającego zdrowia, ale poza tym pragnę życzyć, by wszystkie działania statutowe naszych jednostek dążyły do działań prewencyjnych. Może to życzenia dosyć wyidealizowane, aczkolwiek myślę, że jeżeli ochotnicy skupią się na uświadamianiu mieszkańców, na tym, co jest, gdzie jest jakby czujność, gdzie jest bezpieczeństwo, tych zdarzeń będzie jak najmniej.
Oby wszystkie wyjazdy były wyjazdami bezpiecznymi, tyle powrotów, ile wyjazdów. Oby tych wyjazdów również było jak najmniej, bo to zawsze jest narażone albo nasze życie, albo nasze zdrowie, albo nasz majątek. Wszystkiego dobrego, niech święty Florian czuwa nad strażakami.
Dziękować pewnie za ten trud, który wkładają w ratowanie życia i zdrowia, w opiekę tak naprawdę nad mieszkańcami miejscowości, w których ochotnicze straże pożarną, pożarne są. No i tego przede wszystkim, żeby rozwijały się dobrze jednostki, żeby młodzieży było coraz więcej, żeby były i dziecięce drużyny pożarnicze, i młodzieżowe drużyny pożarnicze i żeby mieli następców godnych siebie. No ale przede wszystkim oczywiście zdrowia i tego, żeby akcje, w których uczestniczą, zawsze kończyły się takim składem, w jakim się zaczynały, żeby te zagrożenia życia dla strażaków przede wszystkim były minimalne, bo wiemy, że nawet w ostatnim czasie w Polsce były sytuacje, gdzie druh ochotnik stracił życie, więc to jest najważniejsze, ale też myślę, że takie zaufanie społeczne, szacunek społeczny.
Wytrwałości w realizowaniu zadań w przyszłym roku, w tym roku obecnym, które będą nakładane, żeby byli gotowi do działań wszelkich, które Patrząc na mijający rok, mieliśmy dwa takie okresy, gdzie była duża intensywność zdarzeń i te siły były potrzebne i oczywiście zdrowia i wsparcia rodziny.
Nie mogło zabraknąć modlitwy, opłatka, kolędowania i radosnej atmosfery. Spotkanie było także okazją do podsumowania działalności druhów w ubiegłym roku oraz planowania rozwoju jednostek w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.